Siemanko, moi drodzy, z tej strony Young Blaze, a dzisiaj wam pokażę moją pierwszą grę na telefonie Fortnite'a. Nazywam się Bocian X, tutaj macie z dużej B, Ocean i X, spacja X i gramy solo. Lecimy dur. No i dobra, jesteśmy. Tutaj się skacze i zobaczcie to. Da nam PD. Tutaj wszystko widzimy. Ale jazda. Nie wiem dlaczego. I widzicie? Dostajemy 15 tysięcy za questa. 15 tysięcy. 15 tysięcy. Dobra. Dobra. Dobra, więc lecimy sobie może na piszczącą gdzieś. Ale dziwnie się tu gra, zobaczcie sami. Lecimy na ten domek. Bo innej miejscówki nie mam. No jest wykrzywione nie, no słone wieże znaczy się. O kurde, jeszcze paliwo jest. Ale się dziwnie gra. Nie wiem, po co ja to zaznaczam. O. Ej, nie ma tu broni. To super miejscówka. Ale się dziwnie gra, naprawdę. Ej, zobaczcie, moja postać jest taka... Uhu, ale postać jest dziwna. XD. O Jezu, no to będzie po mnie, bo ja wiecie, nie umiem grać na tele...
Muzykę dostaliśmy. I dobra, mamy pompa. To może coś być. Chłop coś ciągle strzela. Dobra, ej, patrzcie. O kurde. Ale się dziwnie gra na telefonie. Ej! O! Mogę edytować. Rób to. No rób to. Dobrze. Kill off? Moja pierwsza skrzynka! Uuu. Rzuć. Nie. Ale się tu dziwnie gra. Tam. O, daję! Leży, pierwsza osoba leży na telefonie. Dobra, ale poszło. Co, hejterzy? <laughs> O Jezu, strzela też. Tam chłop strzela, patrzcie. Co ja tu robię? Ale porobiony! Tak sobie. Weźmy sobie to. No i tak.
O kurde, ej, naprawdę na telefonie się ciężko gra. Spróbujcie sobie sami na telefonie zagrać. Chcę ammo przeładować. Ammo przeładować. Moi drodzy, ale to jest trudno naprawdę. Jakbyście sami grali. Nikogo tu nie ma na razie. No i umiem jakąś tu 90. Słabą trochę. Ale naprawdę, jakbyście sami grali, to chyba szybko klikać. Jak ja tu zrobię wina w tej grze. Ile to mam więcej? O nie. Ja tu muszę zrobić wina. Ja tylko z pompy gram. Już mamy 42 golda. O, tam coś jest. Dostał 20.
Boże, przycisz to, bo ja też chcę w spokoju siedzieć.
Sorry, moi drodzy. Mama mi weszła. O nie. Mamy tu... O, ale porobiony łatwo! Łatwo z chłopem. Widzicie? Tak to się robi. Już aż mamy, już wam powiem, 5 kili na telefonie. A to jest pierwsza gra.
Nie no, ja jestem królem. Halo, weź to. Zjedz to. No nie, przeładuj to. Słyszeliście to? Dobra, trzeci poziom. <laughs> Ja nikogo nie mam, Jezus, ale to wygląda. Idzie strefa. Dobra, siema. Mamy zlikwidować jakiegoś chłopa. Mówiłem, że szeryf jest dobry. Posuń się. Łe, mój cel zlikwidowany. Ale łatwo. Aha, uciekaj. Lepiej, mam już 6 fragów ponad. Easy, easy, easy peasy. O nie, ona...
No i kolejny leży, 7 fragów. <laughs> Nie chcę mi po prostu, jak można tak zrobić? No dobra, zrobiliśmy to. Mam już 8 fragów. Tam gdzieś chłop jest. Ponad jak zrobił wina, to nie wiem. Ale wiecie, no mogą to też być boty. Bociki. Ten chłop gdzieś poszedł. Ja mam tylko go w kolekcji. Idziemy na kolosalne. O! Dobra, moi drodzy, jak się nie odzywam, to ja mam wielki stres. Dobra, strzela tam chłopci. Teraz tak, jak mnie uczył mistrz. Pompę wyciągamy.
Nie, nie edytuj nic. O Jezu. O, ale porobiony. No i pyk z ziomkiem. <laughs> Pierwsza runda. To jest pierwsza gra. 10 fragów już. Trzy osoby. Patrzcie, co ja zrobię. <gasps> Wina! Aha! Zrobiłem wina. Tak sobie. No i moi drodzy. No, zrobiliśmy wina. Pierwsza moja gra to jest na telefonie. No i dziękuję wam za to, że dotrwaliście do końca. I co? Wina mieliśmy, 100 fałdolcy mamy. No i co? Elo!